Najbardziej dziwne było to uczucie. Chwile, w których zaczynałem odzyskiwać świadomość, były surrealistyczne, nie mówiąc już o tym, że przerażające. Nie miałem pojęcia, co się stało, ani co nadal się działo. To było uczucie dezorientacji, wykraczające poza wyobrażenie jak żywy sen, połączone z bezsilnością, którą można zrozumieć tylko przez własne doświadczenie. Za pierwszym razem, gdy się obudziłem, leżałem na łóżku na wznak. Nieco na lewo od mojego pola widzenia widziałem i myślałem normalnie, z wyjątkiem jednego kluczowego szczegółu. Moje ciało nie reagowało. Nie mogłem poruszyć oczami z ich nieruchomej pozycji. Moje powieki ignorowały każdą próbę mrugnięcia. Ręce, nogi, usta, wszystko sparaliżowane, uniemożliwiające wydanie jakiegokolwiek dźwięku czy gestu. Byłem uwięziony w tym statycznym stanie, niezdolny do jakiegokolwiek działania. Na początku myślałem nawet, że umarłem. Wyobrażałem sobie, że jestem w jakimś rodzaju pośmiertnego limbo, skazany na obserwowanie świata, który pozostawiłem. Ale wszystko dookoła wydawało się zbyt realne, namacalne. Z czasem zdałem sobie sprawę, że przeplatałem się między jasnością a ciemnością. Jak gdyby wewnątrz mnie był umysł balansujący między snem a czuwaniem. Rozważałem nawet paraliż senny lub serię nietypowych świadomych snów, ale nie pamiętałem, żebym zasnął, a wkrótce sytuacja zdawała się wykraczać nawet poza to. Jeśli to był sen, dlaczego zawsze wracałem do tego samego banalnego scenariusza unieruchomienia w łóżku? Co więcej, pamiętałem każdy poprzedni sen w kolejnych epizodach, co było niezwykłe dla doświadczeń sennych w trakcie tych niekończących się cykli świadomości i nieświadomości. W myślach rozważałem wszystkie możliwe wyjaśnienia, od halucynacji po zaburzenia psychiczne, ale oszałamiająca seria momentów świadomości uniemożliwiała jakiekolwiek spójne lub długotrwałe rozumowanie. Wszystko wokół mnie wydawało się rozmyte. Nie miałem pojęcia, co się dzieje. Po nieokreślonym czasie, niemożliwym do precyzyjnego zmierzenia, zacząłem dostrzegać obecność ludzi przy moim boku, moich rodziców, starszej siostry oraz osób, które wyglądały na lekarzy, pielęgniarki i inne nieznane twarze. Wszyscy wpatrywali się we mnie, mówili do mnie, wchodzili w interakcję w natrętny sposób. W różnych momentach lekarze poddawali mnie badaniom, używając sprzętu i świateł. Traktowali mnie tak, jakby moje ciało tam było, ale mój umysł nie, jakbym nie był w stanie ich zrozumieć. Jednak w chwilach, gdy się przebudzałem, mogłem słyszeć, widzieć i rozumieć wszystko doskonale, jakby to było normalne. Tylko nie mogłem mówić, poruszać się ani w żaden sposób reagować. Byłem uwięziony wewnątrz siebie. Zajęło sporo czasu, zanim w pełni zrozumiałem sytuację. Ale z czasem W miarę jak moja świadomość się wydłużała, zacząłem lepiej rozróżniać słowa i działania wokół mnie i zdałem sobie sprawę, że nie miało to nic metafizycznego. To nie była śmierć, ani sen, ani nic podobnego. To było coś namacalnego, realnego. W pewnym momencie pamiętam, jak słyszałem lekarkę rozmawiającą z moimi rodzicami, mówiącą, że wydaje się mentalnie nieobecny, bez żadnej gwarancji powrotu. Wspomniała, że wciąż nie ma jasnej diagnozy i że konieczne będą dalsze badania, opinie innych specjalistów. Najstraszniejsze przyszło dużo później, gdy dziewiąty czy dziesiąty lekarz, uznawany za autorytet w tej dziedzinie według innych, przyznał, że również nie wie, co się dzieje. Nie było sposobu, by potwierdzić, czy jestem przytomny, czy nie, a tym bardziej, jak skutecznie lub pewnie leczyć mój stan. Również pamiętam, jak słyszałem, że stan ten miał praktycznie sto procent śmiertelność. Absolutna rozpacz, która ogarnęła moich rodziców, przyjaciół i rodzinę, była namacalna, nawet bez widzenia ich czy słyszenia. Wiedziałem, że oni, tak jak ja, byli zdani na łaskę tego, co się działo, dzieląc to samo paradoksalne uczucie rozpaczy i bezsilności. Było tyle rzeczy, które chciałem powiedzieć, aby ich pocieszyć, aby sprawić, że zrozumieją. Nigdy w życiu nie pragnąłem niczego tak bardzo, jak możliwości krzyknąć, że wciąż tam jestem, wewnątrz własnego umysłu, że ich rozpoznaję, że może istnieje nadzieja, ale nie mogłem. Żadne słowo nie wychodziło, żaden gest, dotyk, mrugnięcie okiem na komendę, żadna forma komunikacji, która byłaby intencjonalna lub znacząca. Komunikacja stała się dla mnie czymś nieosiągalnym. Być może jest to jedna z najokrutniejszych prób, jakie może doświadczyć człowiek. Pragnąć działać lub mówić, aby złagodzić ból tych, których się kocha i być niezdolnym do tego. Dla umysłu, który żyje pragnieniami, który buduje się na zdolności do działania i reagowania, do wywierania wpływu, wszystko kręci się wokół kontroli. Lecz gdy znajdujesz się w rzeczywistości, w której nie masz żadnej kontroli, ogarnia cię przytłaczająca fala gniewu, frustracji i terroru. Świadomość tego, co się dzieje, bez możliwości zrozumienia dlaczego lub interwencji, jest sednem wszystkiego. To, co się działo, nie było już moim największym zmartwieniem. Wiedziałem wystarczająco dużo o sytuacji, więc pytania zmieniły się w dlaczego i co teraz. Ogólnie rzecz biorąc, nigdy nie potrafiłem precyzyjnie określić upływu czasu, ani nie pamiętam wszystkiego wyraźnie. Ale teraz jest jeden konkretny moment, który pozostaje wyraźny w pamięci. Kluczowy moment, który, jak wierzę, zdefiniował moje przetrwanie, miał miejsce, gdy usłyszałem, jak moi rodzice kłócą się z jednym z lekarzy, a może pielęgniarzem, na temat możliwości odłączenia mnie od aparatury. Pamiętam, jak z przytłaczającą siłą czekałem, aby się temu pomysłowi sprzeciwili, aby dali mi jeszcze trochę czasu. Niemal krzyczałem, aby ich ostrzec, że wciąż tam jestem, całkowicie obecny. Wtedy właśnie zdałem sobie sprawę z krystaliczną jasnością, że chcę żyć dalej. Nawet w tym kruchym stanie, wobec oczywistego cierpienia i pozornego braku nadziei, wybrałem stawienie czoła temu, co nadejdzie, bez względu na to, jak straszne by to było. Wolałem upierać się, zamiast zaakceptować koniec. Chciałem żyć, bez względu na koszty, nawet uwięziony w sobie, bez żadnej kontroli, nawet bez gwarancji poprawy. Życie, w jakiejkolwiek formie, wciąż było warte zachodu. Może było coś poza tym, nawet jeśli odległe. Podjąłem paradoksalną decyzję. Uciszyłem swoją świadomość. Nie po to, by się poddać, ale by zachować energię. Odsunąłem ciężkie myśli, niekończące się refleksje, potrzebę zrozumienia czy kontrolowania wszystkiego. Postanowiłem po prostu istnieć w tej rzeczywistości, najlepiej jak potrafię, tak długo, jak będzie to konieczne. Granica między porzuceniem świadomości a korzystaniem z niej w minimalny i strategiczny sposób jest tak subtelna, jak i nieodgadniona. Nie potrafię powiedzieć, czy osiągnąłem jakąś równowagę, czy w ogóle jest to możliwe, ponieważ próba jej zdefiniowania już niszczy jej istotę. Jednakże z braku odpowiedniego słowa uważam, że to właśnie starałem się osiągnąć. Ostatecznie sytuacja tylko się skomplikowała z powodu mojej niepohamowanej potrzeby i nieustannej walki z nią. Niekończąca się bitwa, pełna oczekiwania i nadziei, w której pragnąłem, by sprawy się poprawiły i bym zdołał opanować rzeczywistość całkowicie poza moim zasięgiem. Była to oczywiście naturalna reakcja i nie można ignorować ekstremalnej trudności tego stanu, ale moja wytrwałość i nadzieja na rozwiązanie tylko przeszkadzały. Co gorsza, zdawały się pogarszać wszystko. Ja czułem się osaczony jak w tej chińskiej pułapce na palce, którą mój dziadek pokazywał mi, gdy byłem mały. W tej rzeczy im bardziej próbujesz się uwolnić, tym bardziej cię więzi. Im bardziej walczyłem i szukałem kontroli, tym mocniej wszystko się zaciskało. Nie było wyjścia ani rozwiązania, chyba że zaakceptować życie bez niego, co ironicznie zdałem sobie sprawę, że w pewnym sensie już było odpowiedzią. W głębi nie miałem władzy nad niczym poza sobą, ale wciąż zachowywałem kontrolę lub przynajmniej jej iluzję nad swoimi myślami. Wciąż tam byłem, zdolny myśleć, a nawet zastanawiać się nad tym, jak myśleć. I jeśli było jakieś wyjście, to właśnie tam, w zwróceniu własnego umysłu przeciwko sobie, kierując uwagę na to, co mogłem kształtować, na rzeczy, które czyniły czas bardziej znaczącym, szukając powodów do wdzięczności i Zainteresowania, zgłębiając złożoność, zdumienie i głębokie piękno wewnątrz i wokół mnie. Nawet w najprostszych, pozornie banalnych i pustych chwilach sekretem wydawało się nie pragnąć kontroli, nie polegać na odpowiedziach, nie szukać ani nie oczekiwać niczego. Naprawdę, po prostu obserwować i doceniać tak w pełni, jak to możliwe, tak często jak potrafiłem, starając się pogodzić z prostym faktem istnienia. I tylko dlatego udało mi się przetrwać. Znalazłem siłę, by chcieć iść dalej, by kontynuować. Były chwile, kiedy nawet udało mi się poczuć dobrze, a potem powoli, mięsień po mięśniu, komórka po komórce, obudziłem się, w końcu się obudziłem.